Mój początek był taki, y, mój ojciec y, widział, że ja gram piłkę nożną na, na, na podwórku i wtedy powiedział, ty zapisz się na jakiś, do jakiegoś klubu, no i wtedy ja poszedłem do Piasta Gliwice i zapisałem się do piłki nożnej. Tam byłem na treningach, parę treningach, ale mój, mój syn, znaczy mój brat starszy z, z kolegą założyli klub szermierczy w Gliwicach. Więc y, poszedłem z ciekawości, poszedłem popatrzeć, co, jak to ta szermierka wygląda. No i ponieważ poszedłem tam na tą salę, tam był trener Franz, który założył ten klub i on wtedy powiedział, chłopcze, chodź i po, spróbuj ty też. No więc ja spróbowałem te szermierki, tam były te różne ćwiczenia i tak dalej. I on pod koniec powiedział, ty musisz przyjść na szermierkę, ja ci z siebie zrobię mistrza, takie było jego ten. No i wtedy ja widziałem, że jakiś trener, który się ze mną zainteresował, wtedy, yy, a w piłce nożnej, wiesz, wie pan, jest bardzo dużo bramkarzy, nie? Dużo nas było, więc trener nie zajmuje się bezpośrednio z jedną osobą, tylko całą drużyną. Więc to, ponieważ w szermierce jest tak, że jest, jest kontakt bezpośredni z trenerem, jak, jak ćwiczenia, robić lekcje i tak dalej, więc mnie to bardziej zaintrygowało i ja wtedy poszedłem na, na, na szermierkę i rzuciłem piłkę nożną. Widzieć Rzym w całej, w całej tej krasie, to człowiek oniemiał. No, w ogóle pamiętam i tą, tą no, jak byliśmy na, na, w, w tej,
Bogactwo, architektura, kolory.
W tej wiosce olimpijskiej to, to dla nas to, był, to było naprawdę duże,
Frajda.
duże przeżycie, trzeba powiedzieć. Olimpiada dla nas jako sportowiec, jako sportowiec, no to był, to był wielki zaszczyt się zakwalifikować na olimpiadę, a ponieważ to była w ogóle nasza floretu mężczyzn, to była w ogóle pierwsza olimpiada. My, myśmy startowali na Mistrzostwa Świata w sześćdziesiątym dziewiątym roku. Pierwszy, pierwszy, pierwszy występ floretu męskiego w Polski, Polski. Także ten jeszcze wyjazd na olimpiadę to dla nas był w ogóle zaszczyt. To, to, był, to było coś, co mo-, można prawie nie, trudno opisać. No wie pan, w ogóle jak, jak pojechałem na, na olimpiadę do, do Tokio, to, to już byliśmy zawodnikami y, przetartymi, bo byliśmy w sześćdziesiątym pierwszym roku, zdobyliśmy pierwszy medal drużynowy i w Turynie i walczyliśmy właśnie o wejście do finału. Ja z Witkiem miałem baraż, z Witkiem Wojdą baraż o wejście do finału, a drużyna nasza zdobyła brązowy medal. Potem w Gdańsku to samo, w Gdańsku w sześćdziesiątym trzecim roku to też zdobyliśmy srebrny medal drużynowo i ja, ja walczyłem o złoty, złoty medal z Parulskim i, i z Manianem Francuzem. Przy, przy trzech bar, do, doszło do trzech baraży, właściwie do, do trzech dogrywek. Po, po trzech dogrywkach to myśmy, ja zdobyłem brązowy medal, Manian Francuz wygrał, wygrał te mistrzostwa świata i Parulski był drugi. Więc dla nas ta olimpiada, na olimpiada to byliśmy już naprawdę zawodnicy na pewnym poziomie i, i mieliśmy już duże przetarcie i, i tu właściwie jechałem, żeby naprawdę zdobyć jak największe laury. A ten złoty medal, tak jak pan, co to dla mnie było? No dla mnie, jak ja wygrałem te mistrzostwa olimpijskie, to sobie jeszcze w pewnej chwili nie zdawałem sprawy z tego, bo w ferworze walki i tak dalej, człowiek potem, ale jak zagrał, zagrali hymn polski, wtedy zdawałem sobie sprawę, że jednak mimo wszystko to ja stoję na tym.